Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Po wielu, wielu, wielu przesunięciach Czarna Wdowa, czyli solowy film o przygodach seksownego superszpiega, w końcu zadebiutuje na ekranach kin i Disney+. Już 9 lipca, tak więc jest to idealny czas, aby przypomnieć sobie, co działo się z Nataszą Romanoff przed Czarną Wdową. Oczywiście są to materiały dla tych albo którzy są nowi w MCU i chcieliby się dowiedzieć czegoś na temat przeszłości MCU, albo dla tych, którzy robią tak jak ja, czyli oglądają wszystkie filmy związane z jakimś bohaterem przed jego premierą, aby jeszcze głębiej, jeszcze lepiej zrozumieć jej historię. Tak więc dzisiaj opowiem Wam, jakie filmy trzeba obejrzeć, aby ogarnąć całą historię Nataszy Romanoff. Na samym końcu powiem Wam, ile zajmie Wam to czasu. Tak więc przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić, a my jedziemy z materiałem. Pierwszym filmem na liście jest Iron Man 2 z 2010 roku. Tam pierwszy raz pojawia się Czarna Wdowa w MCU. Natasha Romanoff pojawia się w tym filmie jako obiekt miłosnych uniesień Tony'ego Starka, jednak później dowiadujemy się, że jest częścią inicjatywy Avengers. Jest świetnie wyszkolonym zabójcą, więc używa swoich umiejętności, aby ocalić świat. Zanim zobaczymy, skąd pochodzi, warto wiedzieć, gdzie to się wszystko zaczęło. Kolejny film to Avengers z 2012 i tutaj tak naprawdę poznajemy prawdziwą siłę Czarnej Wdowy. Natasza nie dostała jeszcze swojego solowego filmu, jak jej męscy przyjaciele z drużyny. Tak więc nadal nie wiemy zbyt wiele na temat jej postaci, ale to właśnie w Avengers widzimy jej interakcję z grupą po raz pierwszy i tak naprawdę zaczynamy ją rozumieć jako bohatera. Jest kimś więcej niż tylko wytrenowanym zabójcą, jest częścią drużyny. Bardzo ważny fakt, aby zobaczyć Avengers przed Czarną Wdową, abyśmy zrozumieli, jak zachowuje się w walce, jak zachowuje się jako fighter. Kolejnym filmem jest Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz, w którym Czarna Wdowa dostała bardzo dużo czasu ekranowego. Pracuje razem ze Steve'em Rogersem i agencją S.H.I.E.L.D., aby zbadać i powalić Hydrę. Tak jak w Iron Manie 2, tutaj widzimy, jak Czarna Wdowa pomaga Kapitanowi Ameryce podczas dojścia do prawdy o całej Hydrze i o całym MCU. I tutaj znowu widzimy po raz kolejny, jak Czarna Wdowa jest takim klejem, który spaja wszystkich Avengers. Kolejnym filmem jest Avengers Czas Ultrona i w czasie Ultrona widzimy interakcję Czarnej Wdowy z Bruce'em Bannerem, czyli Hulkiem.
jak również z Hawkeye'em. Momenty tych interakcji pokazują nam, jak dba o innych ludzi i kim jest z emocjonalnego punktu widzenia. Bardzo polecam obejrzeć Czas Ultrona, ponieważ tutaj widzimy, jak wygląda jej życie wśród Avengers, co będzie bardzo ważnym motywem w Czarnej Wdowie. Kapitan Ameryka Wojna Bohaterów to tak naprawdę film, który daje podwaliny do Czarnej Wdowy. Widzimy, jak Avengers się rozpada, co tak naprawdę było takim bezpośrednim czynnikiem do tego, żeby Natasza napotkała swoją drugą rodzinę w Czarnej Wdowie. Tak naprawdę Wojna Bohaterów daje nam cały wgląd na to, czego możemy spodziewać się od Nataszy w Czarnej Wdowie. Jeżeli macie czas tylko na jeden film z tej całej listy, to właśnie obejrzyjcie Wojnę Bohaterów, bo jest najważniejszy. Avengers Infinity War jest kolejnym filmem na liście i jest to bardzo ważny film, ponieważ można go traktować jako taki sequel do Czarnej Wdowy, ponieważ wydarzenia z Infinity War dzieją się bezpośrednio po wydarzeniach z Czarnej Wdowy, który, przypominam, premierę ma 9 lipca. Zanim opowiem Wam o ostatnim filmie na liście, dajcie mi się napić trochę kawy. No i tak, zgadliście, ostatnim filmem jest Avengers Endgame, czyli historia Nataszy Romanoff, Czarnej Wdowy, kończy się w MCU właśnie na Avengers Endgame. Niestety wszyscy wiemy, jak Natasza skończy w filmie. Poświęca się, aby Hawkeye mógł zdobyć kamień duszy. Jest to bardzo emocjonujący moment i da na pewno więcej kontekstu tuż przed obejrzeniem Czarnej Wdowy. Bardzo ważne jest, aby dowiedzieć się, gdzie Natasha Romanoff skończy w MCU tuż przed obejrzeniem Czarnej Wdowy. Tak więc to była moja lista, którą musicie obejrzeć, aby zrozumieć lepiej albo bardziej Czarną Wdowę z premierą 9 lipca. No i teraz, tak jak Wam powiedziałem, wszystko to zajmie Wam jedyne 17 godzin i 16 minut. Ale tak jak powiedziałem, jeżeli macie czas tylko na jeden film, no to obejrzyjcie Kapitan Ameryka Wojna Bohaterów, bo jest to zdecydowanie najważniejszy film. Ewentualnie kolejnym filmem może być Avengers Infinity War, bo jest to taki sequel do Czarnej Wdowy. Tak więc zabierajcie się do oglądania, no i czekamy na premierę filmu. Na razie.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.